Straszne. Znaczy to jest katowanie wątroby przede wszystkim i trzustki. <laughs> Ale jak ktoś zna umiar, to ten jeden dzień sobie może pozwolić i potem już leczy się. Hej.
To ostatki po cieszyńsku, czyli pogrzeb basów organizowany już po raz dwudziesty. W Cieszyńskim Domu Narodowym zebrali się górale z Beskidu Śląskiego, Żywieckiego, Podhala, Spisza, Pienin, z Zaolzia i ze Słowacji. Zebrali się i wspólnie muzykowali, ale przede wszystkim uczestniczyli w bardzo starym rytuale. Kulminacja pogrzebu basów nastąpiła o godzinie dwunastej w nocy.
Geneza pogrzebów basów wywodzi się z czeskiej strony. Po czeskiej stronie po raz pierwszy grzebano basy, żegnając karnawał. Potem ten zwyczaj przeniósł się w dziewiętnastym wieku również na naszą polską stronę i naszym, w naszym pięknym grodzie Cieszynie też żegnano basy. Kupcy zbierali się we wtorek przed Środą Popielcową na Starym Targu, obecnie Starym Targu w Cieszynie, i w kamienicy imienia Sarkandra w tej chwili mieli taką dużą salę, w której odbywały się te ostatki, właśnie takie mm, ostatni bal karnawału i właśnie oni je też nazywali pogrzebem basów.
Jak to będzie wyglądało? E, tego my sami nie wiemy nigdy. <laughs> Ale scenariusz jest taki, że o dwunastej w nocy bierzemy basy na plecy, idziemy na rynek i symbolicznie się je grzebie. No, potem przychodzi się z powrotem, no i wtedy się umartwiamy. <laughs> Nie powinno już być grania, tylko to muzykantów tak nie zatrzymasz naroz, jak, jakby tego i czasami z tym jest kłopot.
Znaczy jest to stary zwyczaj, bo dawno się grało i noch nie sopuście. A jak przychodziła Środa Popielcowa, trzeba było zawiesić skrzypce na kołku i jazd do świąt Wielkanocy się nie grało.
A struny też się wyciągało?
Znaczy się struny można było poluzować trochę, żeby się skrzypce nie męczyły cały post.
Zawsze to było, że na ostatki niech się trzęsą babski zadki, nie? Tłusty czwartek, Czesi mają, Słowacy faszangi. Jest to w Europie tutaj rozpowszechniona tradycja. No, wskrzeszało się basy dopiero w na tak zwaną zabawę śmigustową, czyli w poniedziałek wielkanocny. Do tego czasu się nie grało. Instrumentarium nawet było inne, były tak zwane wielkopostne piszczały, na których e, tonika tego, tych utworów kościelnych nawet była taka smutna, molowa i one wychodziły właśnie w tych bezotworowych piszczałkach się grało na tym.
Najpierw graliśmy w zamkowej restauracji, której w tej chwili nie ma. Potem w mojej restauracji na Starym Targu w Targowej, której też już nie ma, ponieważ się przeniosłam na Śrutarską. I na Śrutarskiej mam bardzo małą tą restauracyjkę i my się tam po prostu nie mieścimy. W związku z tym właśnie jest ta impreza tutaj w Domu Narodowym.
Spróbujemy mu zrobić lewatywkę. Uwaga, robimy mu lewatywkę. Spokojnie, spokojnie.
Powstają nowe teksty, nowe pomysły, no i widać, że już coraz większy lokal musi być na to, bo już się nie mieściliśmy w dawnej Targowej, no bo już po prostu pęka w szwach, no, a coraz więcej chętnych jest na to.
No świetnie, że to się odbywa. Jestem pełen podziwu dla organizatorów, czyli dla pani Wańczykowej i dla Kaza Urbasia, że ciągną taką imprezę, że im się chce.
Czym pogrzeb basów jest dla uczestniczących w nim muzyków?
No taką integracją z przyjaciółmi, z kolegami, z tymi e, muzykami, którzy właściwie tworzyli tą, tą imprezę. Ja też e, parę takich imprez mam na koncie. E, także to jest taka, taka integracja, taka manifestacja, e, że, że to są dla nas, dla regionu ważne sprawy, ważne rzeczy.
Czy ta tradycja porzucania instrumentów na czas Wielkiego Postu może być wciąż żywa?
No poniekąd, jest to, taki, jest to pewnego rodzaju symbolika. Też szuka się różnych okazji, żeby, żeby w ramach podtrzymania tradycji folkloru, muzyki właśnie tej, która jest niszową bardzo, to są te momenty, w których, w których no trzeba się pokazać, zebrać i, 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 i zintegrować. To jest sprawa jakby oddolna, nie? Że muzycy sami, czy prymiści, czy muzycy, czy ludzie związani z tym trendem muszą sami dbać o to, żeby, żeby ten folklor istniał, działał, żył nadal i to nie są rzeczy odgórne, to są oddolne.
Kapeli przyjeżdża całe mnóstwo, oni przyjeżdżają z własnej nieprzymuszonej woli i nie są przez nas płaceni. Mają tylko zwrot kosztów podróży, ponieważ oni się też sami spotykają. Na co dzień grają w różnych kapelach, w różnych regionach, wręcz nieraz w bardzo oddalonych miejscach od siebie i chcą razem też pograć, razem pobyć.
A jak mu to nie pomoże, to połóż na podłodze, daj mu między mocy, a skocy, a
Jakby równowaga między gośćmi i, i muzykantami to jest pół na pół. Że na jednego gościa przeważnie wypada jeden muzyk.
Jesteśmy kapela Pilsko z Żywca.
Skąd jesteście?
E, z Podhola.
No, ale dokładnie skąd?
Dokładnie, no i tak, Dziedziny Poroniańskie, Zosiechły, z Kościelisk, Harenda, Harenda, no i Jesionkowian.
Co to za nutkę tutaj śpiewaliście?
Wierchową, Zalotną.
A rzeczywiście można odstawić na Wielki Post instrumenty?
Nie, nie da się.
Dlaczego?
No już jesteśmy z tym zżyci i po prostu nie da się tak odstawić wszystkiego na bok i nie grać.
No wiecie, u nas cały rok mają chłopcy instrumenty, także ani razu nikt nie porzucają. Cały rok by grali, chociaż wiadomo, że już po Środzie Popielcowej już zaprzestajemy tego, nie? Na krótki czas. Także piękna impreza i fajnie, żeby się tu zeszli.
Będziesz moja kolecka.
To znaczy, no, gra się na pewno mniej, normalnie powinno się w ogóle nie grać, ale dzisiaj muzykanci grają wtedy, kiedy się im płaci, więc jest troszeczkę inaczej. Ale nie ma czegoś takiego, że się bierze kontrabas w jakimś korowodzie i po prostu się żegna z nim definitywnie. Nie? To jest, powiedzmy, coś, co jest spotykane tutaj przez Kazimierza Urbasia, tu miejscowego lidera. Jest to jakby wypielęgnowane, odnowione, no i po prostu jest to tradycja, która jest już trwa, można, można ją przyjąć.
No, raz był taki jeden geodeta, od tego czasu go nie zapraszamy, bo <laughs> zaczął rozdawać czerwone kartki. <laughs> Pomylił imprezę z boiskiem sportowym, ale no, też to zostało ładnie odczytane. No i też tak się zapisało w kronikach jako jakiś ewenement taki, nie?